Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na kolejny odcinek.
Genesis. Historia powstania matrycy ludzkiej.
W dzisiejszym odcinku chciałabym jeden wątek właśnie skończyć, przedstawić no, moje wyniki badań odnośnie jeszcze cywilizacji syriuszańskiej. Natomiast tak jak było wcześniej o Plejadianach, Arkturianach, właśnie Syriuszanach, tak teraz troszeczkę zmienię front. I chyba jest to jedna ze słynniejszych cywilizacji na, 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 na Ziemi. Słynne jaszczury, czyli z moich badań wynika, że są to istoty przede wszystkim pochodzenia z pasa Oriona. Dlatego, że Syriusz bardzo tutaj dotyka blisko, łączy mi się historia Syriusza z historią Orionidów, tudzież Orian, więc postanowiłam dzisiaj tak troszeczkę przybliżyć Wam może nie historię tej cywilizacji, ponieważ no nie są ze mną zbyt kompatybilni, więc szczerze mówiąc nie jestem w stanie za bardzo um, powiedzieć Wam na ich temat takich szczegółów może, ale postaram się najwięcej, bo no nie ukrywam, że naprawdę sporo czasu spędziłam już wiele lat badając ten sposób myślenia, no, z którym mamy gdzieś, chcąc nie chcąc, na, na co dzień do czynienia. No więc dobrze, więc może w takim razie już przejdziemy do, do tematu. Skończę temat z Syriuszem. Tak jak Wam mówiłam w poprzednim odcinku, Syriuszanie jest to bardzo taka cywilizacja oparta o, o różne, taka naturalna cywilizacja, tak? Czyli taka zwierzęca, co prawda nie, że zwierzęca, że prymitywna, tylko po prostu mają te ciała oparte o matrycy zwierzęce, bardzo mają takie druidzkie podejście do życia i, i bardzo dużo przeszmuglowali w ten sposób informacji na Ziemię. Kończąc jak gdyby wątek Syriuszan, to jeszcze chciałam dodać, że o Syriuszanach mówi się różnie, dlatego że Syriusze są dwa, jest Syriusz A i Syriusz B. Ja sama osobiście, w, dodając <clears throat> fakty na temat Syriuszan do akurat nowego wydania książki, też zaznaczyłam, że Syriuszanie A mogą być nieprzyjemni w odbiorze, czyli wręcz okrutni. Muszę tutaj sobie, że tak powiem, sprostowanie wprowadzić, ponieważ takie informacje są podane na ich temat, wprowadzone są w przestrzeń, ale w momencie, kiedy zaczyna się tam wchodzić w to i in-, integrować w to, a ponieważ z Syriuszanami jest troszeczkę inna sytuacja, te kontakty z Syriuszanami nie są takie łatwe. W pewnym sensie Syriusz ma bardzo dużo swoich informacji, troszeczkę może nie powiem przytajonych, żeby już nie, nie, nie tworzyć tutaj jakiejś aury tajemnicy, bo tu nie o to chodzi, że o tutaj jakaś wielka, wielka tajemnica, tylko bardziej chodzi o odbiornik, czyli o mnie. Nie, chwilę mi to zajęło, żeby w sobie w pewnym sensie wytworzyć możliwość zrozumienia algorytmów syriuszańskiej cywilizacji, bo mocno ona się jednak, mocno, w tamtym momencie wydawało mi się, że ona się różni od nas, więc w pewnym sensie to, co odbierałam, było dla mnie takie negatywne. Teraz, kiedy zrozumiałam, na czym polega ta cywilizacja, a wręcz bym powiedziała, że zrozumiałam dużo, dużo więcej, nawet w swoich prywatnych kwestiach, i to faktycznie przyszło do mnie takie bardzo głębokie wręcz zrozumienie tej, jakby tej cywilizacji. Okej, więc Syriuszanie zostali w pewnym sensie wrobieni przez, przez Orian w bardzo taki dla nich układ. No niestety, wiecie, każda cywilizacja robi ten swój progres, progres, ten swój rozwój i, i czasami się zdarza, kiedy, kiedy te istoty, no niestety są zbyt naiwne, czy jeszcze nie potrafią czegoś ocenić w odpowiedni sposób, no po prostu każdy z nas w całej galaktyce popełnia błędy. I tutaj y, prawdopodobnie właśnie taki błąd nastąpił, że gdzieś zostali w coś wrobieni, oszukani, y, chcieli się z tej sytuacji wycofać, nie za bardzo już mogli, w związku z tym no teraz starali się tą ziemię ratować jak się tylko da. Syriusz A jest zdecydowanie bardziej technologiczny niż Syriusz B, co nie oznacza, że jest zły. Syriusz technologiczny, czyli ten A, zajmuje się po prostu naprawdę dużą ilością wynalazków i oni też już w tej chwili opracowują sobie bardzo duże też systemy obronne i wojenne, dlatego że no, doszli do takich, no, do, w końcu dotarli do tego momentu, kiedy stwierdzili, że trzeba mocno się już zabezpieczać. Natomiast w kontekście właśnie Oriona. Orionidzi, właśnie, żeby wytłumaczyć sytuację Syriusza, najpierw muszę troszeczkę Wam poopowiadać o Orionidach, czyli tak sławnych jaszczurach. Żeby o nich opowiedzieć historię, to się musimy cofnąć bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, czyli do, uwaga, pierwszych matryc w naszym sektorze. Ja się ograniczam do sektoru, aczkolwiek podejrzewam, że to były w ogóle czasy, kiedy w pewnym sensie w ogóle było niewiele życia w całej galaktyce jeszcze. Także my mamy tutaj do czynienia z czasami naprawdę do, bardzo odległymi. Yy, oczywiście yy, biorąc pod uwagę czas liniowy, co dla Ziemian jest najbardziej jakby zrozumiałe, natomiast tak naprawdę czas liniowy nie istnieje. Okej, jest to tylko odbiór bardzo subiektywny przepływu czasu, natomiast tak naprawdę żyjemy w kuli, więc tutaj nie ma sensu <clears throat> wywalać jakichś takich dat, że ileś milionów lat temu to coś tam, coś tam, no bo, bo to są dla nas zupełnie abstrakcyjne, jakieś takie, od, miara czasu jest abstrakcyjna. W każdym razie jaszczurowate powstały prawdopodobnie jako pierwsze. Jedna z pierwszych matryc, czyli ten, ten drapieżnik, o którym ja kiedyś mówiłam, kiedy te pierwsze tchnienie tej istoty, ten pierwszy jej nacisk na rzeczywistość, ten pierwszy moment, gdzie, gdzie ona powstała, ona się musiała zacząć od razu przebijać. Z pewnością na tej, na tej, na tym, na tej podstawie powstały właśnie jaszczurowate matryce. Jakby wszystko, co jest w tym ciele, czyli łuski, nie wiem, zęby, takie reagowanie na temperaturę w odpowiedni sposób i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to sugeruje, że to była, możemy się tak cofnąć, jak gdyby wyobraźmy sobie jakiegoś takiego dużego jaszczura, który dlaczego miał łuski? Bo miał, bo, bo musiało być na zewnątrz trudno, tak? Czyli potrzebował dosyć silnej skóry, dosyć mocnej ochrony. No bo powiedzmy sobie, że dzisiejsze krokodyle no mają oczywiście łuski, ale czy aż tak bardzo potrzebują tych łusek dziś? Natomiast dinozaury już żyły w trochę innych czasach i one potrzebowały tej skóry takiej twardej mieć. Zęby ostre i tak dalej. No to był drapieżnik, no i tu został. Został tym drapieżnikiem ten jaszczur. On potem oczywiście ta matryca ewoluowała dalej. Nie zmienia to faktu, że pierwszy poziom treści wciąż działa i istoty, które bywają na pierwszym poziomie, są podstawami. Oni, jako jaszczury, oczywiście mam na myśli konkretny jakby cały, cały tutaj warstwę tych istot, są podstawami. My tak naprawdę wyrastamy z bycia jaszczurami, czyli my idziemy dalej. Matryca ludzka, jako że jest jedną, jako że mieliśmy tutaj sto pięćdziesiąt milionów lat, żyły sobie tu dinozaury, czyli jak gdyby możemy sobie to w ten sposób symbolicznie zrozumieć, że Ziemia zaczęła ewolucję życia na swojej powierzchni właśnie od matryc jaszczurzych. Oczywiście, że tam były wtręty innych cywilizacji dużo dalej zaawansowanych. Oczywiście, że tak, ale zostawiamy ich na razie wszystkich z boczku. Chodzi mi o to, że te dinozaury jakby przekonały Matkę Ziemię, czyli ona jakby to pierwszy jej pomysł na życie to było właśnie to, dlatego, że się od tego zaczyna. I teraz my, jako już oczywiście w pewnym sensie G M O, jesteśmy ileś tam potomkami, ale mamy w tej matrycy wciąż jaszczury. Mamy w naszych tkankach, mamy to w naszym ciele, jesteśmy organizmami, które są gdzieś oparte o jaszczury. Ja wiem, że potem mi wyjedziecie, za chwilę ktoś wyjedzie mi z Karolem Darwinem, ale on, który tutaj widzi małpy, okej, w porządku, ale, no ale co było pierwsze, mał, ma, jajko czy kura? Małpa jest ssakiem, który powstał jeszcze z wcześniejszych pokoleń. Koniec końców, ja wiem, że życie powstało w wodzie. Generalnie jest to przejściowy etap. Jest to przejście, przez które trzeba przejść. Każdy z nas w pewnym sensie, w pewnym momencie naszej ewolucji był jaszczurem. Mówiąc krótko. Wracamy do naszych tutaj słynnych Orionów. Więc y, oni powstając, jakby w pewnym sensie było takie założenie, że tak jak powstałeś, tak tutaj zostaniesz, już dalej nie pójdziesz. Ja naliczyłam osiemset pięćdziesiąt gatunków jaszczurowatych. Oczywiście absolutnie nie wszystkie są takie prymitywne, może tak bym to określiła. Część z nich jest taką piękną wersją treści pierwszopoziomowych, czyli są um, bardzo honorowe, bardzo godne, bardzo dumne, tacy Spartanie, wojownicze, ale tacy bardzo ułożeni, dumni z tego, kim są. Tacy są no, postawni, tacy odważni, patrzący się takimi swoimi tymi potężnymi oczyskami w głąb. Tak, stoję ja. No i tu oczywiście trzeba otworzyć ogromny temat pod tytułem smoki, <laughs> ponieważ no, smoki nie z byle powodu odbiły takie piętno na, na naszej nawet świadomości, tak? Czyli i, i, i fantazy w naszej całej tutaj jakby w kulturze fantazy te smoki są stałym elementem i, i, i smoki zawsze wzbudzają nawet nie właśnie lęk, tylko podziw. I, i skąd się te smoki wzięły? No tu ze smokami ja mam osobiście problem, dlatego że ym, tak jak rozumiem powstanie, y, powstanie różnych istot orio, takich właśnie jaszczurowatych, tak smoki faktycznie wykazywały prawdopodobnie najwyższy poziom świadomości. Bym, y, ośmielam się rzucia, rzucać taką hipotezę, że smoki są swego rodzaju protoplastami dla dalszych, dalszych gatunków, gatunków jaszczurowatych, że prawdopodobnie oni byli jakimiś takimi założycielami tej sieci, że to może właśnie smoki były tymi pierwszymi, nie konkretnie, znaczy jako jaszczury, tak? Że one właśnie były pierwszymi, którzy tę matrycę gdzieś tam wprowadziły na przestrzeń. Ja ze smokami jako nigdy nie miałam do czynienia, więc nie, nie umiem Wam powiedzieć więcej na ten temat. Będę badać ten temat nadal, bo jak najbardziej nas to dotyczy. Jest to oczywiście w jakiejś innej czasoprzestrzeni, ale nas to dotyczy. Wracając do jaszczurów, więc były to istoty, są to istoty pierwszopoziomowe, które dają jak gdyby pewnego rodzaju fundament. Fundament nigdy nie jest piękny. Fundamenty są, są grube, są betonowe, są ciężkie, siedzą w ziemi, Nigdy nikt nie dba o to, żeby fundament był pomalowany czy wykafelkowany. To nie o to chodzi. Fundament ma trzymać całą resztę pięknego budującego się domu, w którym oczywiście już te wszystkie bajery, rowery są, jakieś kafelki, nie kafelki. Natomiast fundament jest tą podstawą, jest tym, na czym buduje się następne rzeczy. Po prostu. No więc jeżeli naszym fundamentem są jaszczury, to teraz należy się im przyjrzeć. W takim razie, gdzie są te nasze fundamenty, kim my byliśmy, albo z czego żeśmy wyrośli. Więc y, pierwszy poziom w wersji y, bardzo prymitywnej jest takim oczywiście drapieżnikiem, co mu tutaj krew z pyska zlatuje, taki wiecie, Tyrannosaurus Rex, czyli ostry władca, drapieżnik, który wszystko, co tam mógł, zabijał. Okej, trochę bezmyślnie, umówmy się. Poza następne właśnie progresy tego, tej ewolucji pierwszego poziomu to już były istoty bardzo honorowe, zdyscyplinowane i takie wojskowe, bym powiedziała, podejście, takie militarne. Tak, no ale to jest wszystko piękne, póki to jest dopiero świeże, pierwsze obroty torusa. W momencie, kiedy te istoty dochodzą do jakiegoś poziomu i nie mogą, prawdopodobnie właśnie z założenia, nie mogą przejść dalej, ponieważ no, nie mogą wyewoluować dalej, zatrzymują się na przykład na jakimś takim wysoko drugim poziomie i robią w, w, zjazd w dół, czyli dochodzą do czegoś i się cofają. To tak jak trochę my robimy, że dochodzimy do jakiegoś wniosku, powinnam zrobić to, to, to i tamto, ale nie, bo to za dużo roboty, ja się boję tego ruszać, to lepiej zostanę tu, gdzie jestem, tam nie będę marudzić. Okej, no i tak ograniczam sobie to, te, te, te zasoby, którymi mogę dysponować, no bo przecież nie poszłam dalej, nie zrobiłam tego ruchu, nie, nie weszłam, nie uwolniłam się z tej sytuacji, więc robię cały czas te ruchy tutaj na tej mojej małej platformie. No więc zamiast iść do góry, to się rozszerzam w, po, w poziomie, czyli zaczynam szukać, a to tu, to tu, czyli wszystkiego szukam podobnego do mnie, co jest na tym poziomie i nie idzie w górę. I, i wręcz trzeba hamować te, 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 te góry, no bo przecież jeżeli ty mi pójdziesz w górę, to ja ciebie stracę, a nie o to chodzi. No więc zaczynają tutaj cały czas tak, no po prostu w poziomie się rozszerzać, wędrować i, i tworzyć samych siebie poziomych. <laughs> No więc dla nas to oznacza to, że <clears throat> tego rodzaju istoty w naszym, jak powiedzmy, w naszym towarzystwie, to są istoty, które właśnie jakby wróć do starego, zostaw to, nie zajmuj się głupotami, chodź tu, chodź tu ze mną siedź, ładnie tutaj pracujemy, tu nie dyskutujemy, będzie co ma być, niech inni nami zarządzają. No więc znamy to podejście, bardzo dobrze je znamy, bardzo dużo tego podejścia się w tej chwili szczególnie pojawiło. No więc to, to po prostu jest zachowanie przestrzeni na tym poziomie. A te istoty są w pewnym sensie manifestacją tych treści, które są na tym poziomie, więc one są tak na dobrą sprawę Bogu ducha winne. No ale jak się tak długo siedzi na tym poziomie, to się zaczyna właśnie kombinacje, czyli jeżeli, słuchajcie, no jeżeli krótka, prosta sprawa, jeżeli ja, dla mnie najlepszym rozwiązaniem będzie, jak ty tu będziesz stał, i, bo ja z ciebie mam jakiś profit, bo ty mi pomagasz, bo mnie utrzymujesz, bo, yy, bo, bo no po prostu nie jest, jestem od ciebie absolutnie uzależniona, uzależniona jestem, to w tym momencie ja nie pozwolę tobie, żebyś ty mi odszedł stąd. Absolutnie nie. Znaczy jakby będąc w takiej sytuacji, tak, mając taki tok rozumowania. Więc ja będę cię oszukiwać, okłamywać, kombinować, manipulować, zatajać wszystko przed tobą, żebyś ty nigdy mi nie poszedł, bo ja bez ciebie umrę. Mam nadzieję, że nadążacie, o co mi chodzi. Czyli te działania jaszczurowate są skierowane, jak gdyby podstawą do tych działań jest absolutna bezsilność, bezradność i kompletny brak możliwości do samodzielnego rozwoju, ponieważ oni dochodzili tylko do drugiego poziomu i robili zjazd w dół i zatrzymywali się w pewnym miejscu. I właściwie algorytmy jaszczurze wyglądają jak takie haczyki. Tak wygląda ich rozwój, czyli do góry, do góry, do góry i hop. I stoimy i już więcej nigdzie on nie pójdzie. On będzie robił takie pętle. On co chwilę będzie robił takie, taki ruch, ale nie poleci do góry. Żeby zrobić, ja nie wiem właśnie na ile, na ile ta matryca jest absolutnie zamknięta w tym miejscu, prawdopodobnie na maksa, czyli istoty, które się wcielały na początku w te jaszczury, kiedy przechodziły ten swój proces, zaczęły się wcielać w inne cywilizacje i po prostu normalnie prosperować. Ja, czy wy, czy ktokolwiek inny prawdopodobnie takie miał początki, że każdy z nas gdzieś ma w sobie no ten, no ten początek właśnie taki. No więc, yy, więc gdzieś tam później, kiedy już sobie ewoluowaliśmy, nie wiem, do Arkturian, Syriuszan, czy nie wiadomo gdzie, no to wtedy dopiero można powiedzieć, a fu, jaszczurze, jesteś zły, jesteś potępiony, bo jesteś jakiś taki ograniczony w swym sposobie myślenia, zostaw mnie, puść mnie, ja już te twoje kłamstwa rozumiem, ty mnie chciałeś tu zatrzymać. A ten jaszczur coraz bardziej agresywnie, ale no stój, bo ja zaraz, jak ty się, jak ty odepniesz tą kroplówkę od, ja, od mnie od ciebie, to ja umrę. Oni są przede wszystkim uzależnieni od wszystkiego. Więc tak jak mówimy sobie o dążących do rozkładu, dążące do rozkładu to są istoty, które no właśnie nie idą do góry, tylko zataczają się w dół. Tak naprawdę jaki jest początek tego powstania takiej myśli dążącego do rozkładu? Początek takiej istoty to jest początek, kiedy ta istota y, dotarła do jakiegoś momentu, w którym już nie mogła zrobić tego kroku dalej, zatrzymała się na tym. Bardzo często krzywda w stosunku do tej istoty, którą ona tak ocenia, że została skrzywdzona, krzywda ogranicza właśnie ten, ten, ten ruch do góry. I ta krzywda zaczyna puchnąć, frustrować tą istotę i ta, ta istota zaczyna rosnąć w tym egoizmie.
Ona zaczyna rezygnować z tego rozwoju do góry, więc, więc wtedy ta krzywda tak zawija z powrotem, czyli robi ten numer. Dążące do rozkładu, czy istoty tego typu, to są istoty, które są pochłonięte w beznadziejnej, w beznadziejnym uzależnieniu, w ciągłym głodzie. Tym istotom jest ciągle wszystkiego mało. Dlaczego? Dlatego, że one potrzebują cały czas zasobów z zewnątrz. One nie są w stanie sobie niczego same z siebie wytworzyć. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy my potrafili sami z siebie coś wytwarzać, żebyśmy my kreowali, żebyśmy my rozumieli świat, w którym żyjemy i żebyśmy tworzyli ten świat, ponieważ oni są absolutnie uzależnieni od wszystkiego, co do nich spadnie. To jest, yy, to jest takie bycie uzależnionym od zasobów zewnętrznych, które ja muszę cały czas pozyskiwać, które ja muszę cały czas zdobywać nowe, ponieważ te, które mam, już zużywam, więc potrzebuję cały czas nowych, więc tak, to jest taka wielka, wiecie, paszcza, która cały czas zagarnia wszystko do środka, bo, no bo on umiera, on jest w trakcie ciągłego umierania. On cały czas jakby, to jest tak jakby no, tonący tej brzytwy się chwytać usiłował, więc tu mu się to tnie, ale on musi się tego chwycić, bo jak się tego nie chwyci, to on się udusi w tej wodzie. Nie umie pływać. No właśnie, bo on nie umie pływać. On nic nie umie. Więc on, on jest absolutnie uzależniony od tego wszystkiego, co do niego spada. No mam wrażenie, że już to dosyć dobrze wytłumaczyłam, więc wracając do, do tych naszych Orian, które tutaj, um, które tutaj są, ja mam swoją taką teorię, że oni zostali wykorzystani właśnie przez innych, czyli tych dużo bardziej rozwiniętych, nawet bym powiedziała, bym, nawet tutaj rzucę, że inżynierów, a dlaczego nie? Że inżynierowie wstawiają te jaszczurowate cywilizacje, po prostu nimi kierują sobie jak chcą, no bo a, a, a tym jest wszystko jedno, bo one są ciągle głodne, głodne, umierające, yy, uzależnione od wszystkiego, więc tak jakbyśmy narkoma-, narkomanowi tak, chodź tutaj, masz tutaj swoje ten, masz, proszę, albo tu chodź teraz, tutaj masz, masz, masz. No i będzie latał, bo on po prostu, on, on nie może wytrzymać na głodzie, bo on umiera. No więc w tym wypadku oni go prawdopodobnie takich przenoszą sobie z miejsca na miejsce i na zasadzie wkomponowania tej cywilizacji, czy rasy, bym powiedziała wręcz, bo to trudno nazwać cywilizacją jako taką, ponieważ jest to bardziej gatunek, to jest, to jest sposób myślenia, ale oni nie mają swojej cywilizacji. Właśnie to jest zagadka. Oni jako takiej swojej cywilizacji nie posiadają. Oni jakby żerują na wszystkich innych cywilizacjach. Sami z siebie tworząc ewentualnie coś na kształt kolektywu, żeby nie powiedzieć stada. A może właśnie powinnam to ująć słowo, że to jest stado. Stado. Jak, jak stado węży.
Nie jest to jedna cywilizacja, która ma jakieś swoje, swój, swoje jakieś tam, nie wiem, akurat Orionidzi. Na pewno te wyżej rozwinięte jaszczurowate, które gdzieś przebrnęły przez tą ewolucję, może im się udało, mają rzeczywiście swoje różne kreda, konstytucje, aczkolwiek podejrzewam wciąż, mało znam tych istot, więc no trochę tutaj macam ich. Podejrzewam wciąż, że oni i tak korzystają z zasobów innych, czyli na zasadzie na wynajętym, o, może tak, dostali, pożyczone mają, wynajęte mają, dzierżawią, nie jest to ich. Natomiast wracając tutaj do inżynierów, to inżynierowie prawdopodobnie modelują tok ewolucyjny młodych cywilizacji, które mają zamiar wy, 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 wyciągnąć na, na jakieś wysokie, wysokie wibracje, czy, czy na, no, na szerokie wody, mają plany w stosunku do tej matrycy, prawdopodobnie zaszczepiają przy tworzeniu takiej cywilizacji właśnie ten, ten gatunek, który ma tak pasożytować. No bo w tym momencie ten gospodarz musi się nagle jakby wstać i się otrzepać z tego i jakby przeżyć to sam z siebie, że on musi przekształcić te treści sam z siebie, ponieważ dlaczego? Bo jeżeli on się tego nauczy, to już do końca życia będzie potrafił sobie z tym poradzić. A jeżeli się mu tego nie da i od razu się go włoży w bogactwo, to mamy, słuchajcie, aktualną sytuację na Ziemi. Dlatego, że nasze pokolenia urodziły się w świecie dosyć dobrze wyposażonym, w którym my jesteśmy już w tym momencie w roli konsum-, konsumpcjonizmu, Boże, kon-, konsumentów i my nie znamy pochodzenia tych rzeczy, po prostu są nam dane, masz, dziękujemy, baw się tym. I właśnie o to chodzi, że to jest cywilizacja, która w tym momencie sobie nie poradzi, bo znaczy ciężko sobie teraz poradzić, czyli latają, wszyscy noszą to, bo się boją. I właśnie to jest ta wielka próba bohatera, to jest ten test, żebyśmy my, tak jak tamci, którzy po prostu muszą cały czas jeść, żebyśmy my to zobaczyli w sobie i powiedzieli nie, ja idę do góry, to jest moja decyzja. Słuchajcie, każdy w sobie ma jaszczura, po prostu, każdy w sobie go ma i, i należy, a naszą jakby mm, ideą jest chwycić tego jaszczura za dziób, za paszczę i po prostu rozumiem swoją jaszczurzą naturę, ale nie będę się nią kierować. Te potrzeby pierwszego, drugiego poziomu zostaw. Tu agresywnie, drapieżnik, po trupach do celu, będziesz miała pieniądze, będziesz miała władzę, karierę. Fu. To to są właśnie te treści, które mają nami nie kierować, czyli bez oczekiwań. Ja nie mogę robić czegoś dla pieniędzy, ja nie mogę robić czegoś dla kariery tylko. Ja, kariera, pieniądze to powinna być konsekwencja czy jakiś tam efekt, nawet wręcz bym powiedziała boczny, mojej ewolucji, mojego spełniania siebie w danym, w danym temacie. Ja się chcę spełniać jako ja. Ja chcę być sobą, ja chcę tworzyć lepszy świat dla siebie i dla innych.
No i jakby, ale nie, nie, nie tworzyć zasobów. Ja chcę tworzyć ideę, nie zasoby. No właśnie, i to jest ta wielka różnica prawdopodobnie między nami wszystkimi. Wracając jeszcze tutaj szybciutko do Syriuszan, nie pamiętam, na ile poruszałam tą historię w odcinku o Syriuszanach, ale właśnie z takiego braku zrozumienia przez Syriuszan jakby sytuacji jaszczurów, po prostu w pewnym sensie no, poszły na pewien układ, który, który ich kosztował bardzo dużo. I teraz mm, tak, to nie jest proste dla nich przekształcić się teraz w coś, kim oni naprawdę są. I też w sobie walczą z jaszczurami. W sobie. Każda cywilizacja ma w sobie trochę jaszczurów, ponieważ tak jak wiecie, patrzę się na Plejadian, na Arkturian. Ja wiem, że na przykład moje, moje opinie na temat Plejadian się w zdecydowanej części, co po niektórych nie podoba, bo Plejadianie bardzo długo dbali o to, żeby mieć naprawdę piękną opinię na ziemi, ale no wiecie, od nadmiaru cukru to można się nabawić dziur w zębach, może tak. Więc wcale nie jest wszystko, co... Nie, nie wszystko się świeci, co jest złote. I tyle. Natomiast jeżeli chodzi o... Nie będę się tłumaczyć z tego mojego podejścia do Plejadian. To jest moje podejście, każdy ma prawo mieć swoje. Mogę się mylić, oczywiście, że tak. Mogę się mylić. Ale na razie, na razie jakby moje... Na razie mnie nic nie wyprowadziło z błędu. Okej, w każdym razie, gdzie moja opinia o Plejadianach nie jest taka zła. Cały czas się tłumaczę. Okej, w każdym razie wracając do tych naszych tutaj Arkturian i tak dalej, obserwując pracę tych, tych matryc, ja widzę w każdej z tej matrycy takie cechy właśnie jaszczurze. Proszę bardzo, Plejadianie no, dbają bardzo o społeczność i lubią taki design, lubią takie ładne rzeczy. I oni potrafią dużo dla tego zrobić. Poza tym on będzie zmieniał zdanie tam, gdzie mu się bardziej opłaca stanąć, tam on stanie. To jest jaszczurze. W Arkturianach jest z kolei ogromna taka konserwatywność, dyscyplina, taki uff, to jest jaszczurze. W, nie wiem, w Syriuszanach jest dosyć spora waleczność, też to jest ten taki duży honor, taki ym, oko za oko, trochę ząb za ząb, to jest jaszczurze. W szarych, najsławniejszych, chyba najbardziej kojarzonych obcych na planecie, yy, z kolei jest takie cwaniactwo, takie kombinowanie, złodziejstwo, oni są złodziejami, dla mnie to są takie naprawdę bardzo niskiej jakości istoty, jest jaszczurze. W każdej z tej cywilizacji coś się dzieje takiego, że no są te, te kody źródłowe, które pierwotnie pochodzą właśnie stamtąd. Więc może nie taki diabeł straszny, a na pewno nie jest to, yy, nie, nie załatwia to sprawy, że yy, obwiniamy ich za swoje, za swoje różne problemy. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, mam nadzieję, że Wam się podobało. No i cóż, i zapraszam do komentowania pod filmikiem. Trzymajcie się, hej.